Ochrona świadka. Jeden z kluczowych członków organizacji terrorystycznej postanowił zeznawać przeciwko przywódcom organizacji. Służby specjalne zabrały go do kryjówki, gdzie będzie przebywał do momentu rozpoczęcia sprawy w sądzie. Niestety, w szeregach służb specjalnych znajduje się zdrajca. Przestępcy zaatakowali kryjówkę. Jeden z agentów przeżył atak i prosi o wsparcie. Uratuj świadka i przetransportuj go do bazy.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej misji z Emergency cztery. Tym razem mamy dosyć, można powiedzieć, sposób tutaj na zgliczowanie tej misji.
Tak.
Więc pierwsze co to wysyłamy helikopter z dwoma policjantami, wóz opancerzony,
Przybył pojazd.
Tak jest.
pusty i dwa ambulanse.
Tak.
I lecimy. Jeżeli to zrobimy wystarczająco szybko, unikamy pożaru i unikamy dodatkowych no, ofiar.
Przybył pojazd.
<laughs> Dobra, lądujemy.
Dobrze, bez odbioru.
I myk, szybciutko. Jest policjant, bierzemy tego tutaj gościa.
Tak, przyjąłem.
Drugim policjantem idziemy do środka i szybko zgarniamy tego świadka.
Słucham, zgodnie z rozkazem.
Jestem w drodze.
No, co jest?
Natychmiast.
Dobra, okej, złapał go.
O co chodzi?
Tutaj, tutaj jest świadek, sobie stoi i wchodzimy szybko do helikoptera.
Jestem w drodze. Dobrze.
Tym się odsuwamy, żeby nie przeszkadzał. Jazda, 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 jazda.
Tak?
Lecimy do helikopterka.
Tak?
Wsiadamy
Zadanie przyjęte.
i odlatujemy do bazy.
W drodze. Jestem w drodze.
Karetkami możemy sobie podjechać bliżej. Na przykład tutaj na bok.
Jestem w drodze.
Dobra, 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 stój, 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 stój.
Zrozumiano.
I teraz szybko podchodzimy lekarzem.
Słucham. Załatwione.
Szybko łapiemy, wracamy.
Jestem w drodze. Zadanie przyjęte.
Tak samo pielęgniarzami.
Świadek jest już bezpieczny. Świetnie.
Szybko do wozu. I teraz tak, ten wóz opancerzony podjeżdżamy jak najbliżej tego gościa, żeby strzelał sobie w niego.
W drodze.
W międzyczasie podjeżdżamy tą drugą karetką.
Jestem w drodze.
Z lekarzem szybko badamy.
O co chodzi? Załatwione.
Zrozumiano.
Zgarniamy tymi pielęgniarzami.
Jestem w drodze.
Oni obaj nie żyją, więc można ich olać. Wsiadamy do środka. I baza, i lecimy.
W drodze.
I to będzie koniec misji tak naprawdę. W normalnym przypadku, jakbyśmy tego tak szybko tutaj nie zgliczowali,
Uwaga! W okolicy dostrzeżono kilka podejrzanych pojazdów.
pojawiliby się właśnie terroryści.
Istnieje prawdopodobieństwo ataku terrorystycznego.
I w momencie, gdy oni dojdą do odpowiednich miejsc, ee, zapali nam się las. A ten las bardzo ciężko się gasi długo, więc lepiej się tego pozbyć. Przyspieszam.
Widzicie, ten strzela do wozu, a ten jemu nic nie robi. No i koniec misji.
Była jedna z najbardziej nietypowych misji. Rzadko się zdarza, aby służby specjalne prosiły o pomoc. Nie mam żadnych zarzutów. Znakomicie sobie poradziłeś.
Uwinąłem się w dwie minuty i trzydzieści siedem sekund, a na szczęście nie dwadzieścia jeden minut i trzydzieści siedem sekund. sto procent elegancko, szybciutko, bez zabawy, szesnasta misja, tak się to robi. Dzięki wielkie za uwagę w tym wyjątkowo krótkim odcinku. Trzymajcie się, hej.